Widzowie, jest godzina 4:30.
Cześć! Mam dzisiaj dla Was film, jakiego jeszcze na tym kanale nie było. Postanowiłem, że wstanę o 4 nad ranem i wyjdę zrobić zdjęcia w momencie, kiedy Warszawa budzi się do życia. A co lepsze, była naprawdę idealna pogoda do tego typu zdjęć, ponieważ przez całą noc padał deszcz. A tak jak wiecie, pogoda deszczowa jest naprawdę super, jeśli chodzi o ciekawy efekt na zdjęciach. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś nowym na tym kanale, to pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pomaga mi to rozwijać ten kanał. A ja nie przedłużając, zapraszam Was na dzisiejszy film z fotografii ulicznej.
Widzowie, jest godzina 4:30, cała Warszawa jeszcze śpi. Ja wstałem, żeby porobić zdjęcia i nagrać dla was odcinek. Pada deszcz, więc w sumie jest naprawdę bardzo fajna pogoda. Będziemy robić fotki 85. Mam nadzieję, że mój aparat przetrwa tą próbę deszczu. No i że uda się zrobić też jakieś fajne zdjęcia. Naprawdę nigdy jeszcze o tej godzinie nie robiłem zdjęć i myślę, że uda nam się strzelić coś ciekawego. Spróbujmy tutaj zrobić jakieś odbicia stąd. Mamy calutkie. O 4:35, z tego co mi wiadomo, dzisiaj miało wstawać słońce i miał być wschód, ale jest strasznie pochmurno. Więc pewnie szybko tego słońca nie zobaczymy, ale może to i lepiej. Tu mamy fajny widok mega na Pałac Kultury. Taki, który wychodzi tam zza budynków. Tak, wiecie co, ja przepnę się na 35. Myślę, że z 35 będą fajniejsze efekty niż z 85. Szczególnie, że jest mało ludzi i muszę w sumie strzelać architekturę. Szybka zmiana obiektywu. Dobra, mam już 35. I myślę, że jest to dużo lepszy wybór. Zawsze chciałem zrobić jakieś fajne zdjęcie światła. Trzeba jakieś sztosy zrobić. Znaczy ja muszę zrobić. Wy nic nie musicie. Bo jak nic ciekawego nie zrobię, to będzie oznaczało, że wstałem na marne. A nie lubię wstawać o tak wczesnych porach. Uuu, patrzcie, jakie mocne zdjęcie.
Dobra, lecimy dalej. Już jestem naprawdę mokry, też muszę co jakiś czas wycierać GoPro, żebyście mieli dobry widok. Tu też mamy ciekawy kadr z wykorzystaniem tego odbicia. O, tu jest mega fajna uliczka. W sensie takie wejście w sumie. I mamy też odbicie tam światła. Już nie ma odbicia światła. Ale zróbmy coś takiego. I co mamy auto, więc sobie poradzi. Czy tu da się wejść? Nie, to jest zamknięte. Ale naprawdę bardzo ciekawe podwórko, bo to nie jest uliczka, to jest podwórko. Uuu. Widzowie, patrzcie tutaj. Czy to jest zamknięty alkohol? Tak, to jest zamknięty alkohol, który tu stoi. Ustawmy go może tutaj jakoś tak. Nie będę tego zabierał. Sobie ktoś może skorzysta, ale zróbmy jakieś ciekawe zdjęcia tego. Fajne znalezisko. Połóżmy to może w jakimś bardziej ciekawym miejscu. Pod sklepem. Niech ktoś sobie znajdzie i wypije. Przejdźmy się może tu. Choć tu w sumie nie ma nic takiego. Ewentualnie odbicie. Fajne kropelki. Tak o, jeszcze można spróbować. To złapmy. Ja chcę na szybę ostrość. Halo, policja. Tak, muszę jeszcze zrobić jakieś fajne fotki szyb, bo to naprawdę ciekawie wygląda. Ale powiem wam, że pogoda nie dopisuje, bo pada coraz mocniej. Ale naprawdę coraz mocniej pada. Więc jest nieciekawie pod tym względem, naprawdę mokro. Ale czego się nie robi dla swoich ukochanych widzów. Tu w sumie te czerwone światło ciekawie wygląda. Jakby mi się... Wbije się na chwilę na ulicę i tak nic nie jedzie. I zrobimy takie zdjęcie z tym światłem tutaj.
Dobra. Mamy to. Tego busa. Z tym przystankiem też bym coś zrobił. Podoba mi się bardzo. Przełączę na ostrość manualną. I spróbujemy na te krople deszczu wyostrzyć. One naprawdę ciekawie wyglądają. Coś tutaj, może do góry. Okej, fajnie to wygląda. Muszę przetrzeć obiektyw, schowam się na chwilkę tutaj. Ale strzelmy coś takiego. Dobra, idę dalej, nie zatrzymuję się. No, tego Mercedesa bym chętnie zrobił, ale tu by mi się w sumie przydała 85 teraz. A dopiero co zmieniłem na 35. Więc strzelmy 35. I może coś z tego się fajnego uda wyrzeźbić jeszcze później w postprodukcji. Zróbmy coś takiego. Już nie chcę też denerwować ludzi o 4 nad ranem. Powiem wam, że piąta godzina dochodzi, a Warszawa nadal pusta. Już coraz większy ruch, ale nadal nie ma ludzi na ulicach. Tam mamy kolejną osobę z parasolką. Myślę, że to naprawdę fajne zdjęcie. Może jakby spróbować coś takiego. Odbicie od tej szyby. Tu pani w sumie idzie z tą walizką ciekawie.
I ta pani mega fajnie. To jest taka super kałuża, że jak ten autobus będzie jechał dalej, a mam nadzieję, że będzie jechał dalej. Tak, to wyjdzie naprawdę mocne zdjęcie. Tylko mogę być cały mokry, ale myślę, że warto będzie. Poświęcimy się. Dobra, mamy to, widzowie. Naprawdę bardzo fajnie ten strój wygląda. Tego można w sumie z wykorzystaniem tego odbicia. Tylko niech przyjdzie bliżej. Te żółte stroje naprawdę mega robotę robią. Tu też można fajne zdjęcia zrobić z tymi przystankami. Już wcześniej coś tutaj próbowałem. Teraz mamy jeszcze więcej odbić od wody, więc może się coś uda ustrzelić. No i będę szedł chyba już w stronę metra. Pan w autobusie, ale też nie mam pojęcia, czy on wyszedł ostry. Tu pani z parasolką, fajny będzie kadr. Tu jest mega to odbicie w wodzie. O, psasa, już raz robiłem takie zdjęcie, ale bardzo lubię to odbicie. Jeszcze spróbujmy coś takiego. Kurczę, koło takiej BMW to nie mogę przejść obojętnie. Dobra, zróbmy znaczek z deszczem. To na pewno będzie mocne. Może właśnie jakieś detale porobię. Musimy pozostać przy tych detalach.
Kurczę, powiem wam, że auto, fokus mi się nie chciał wyostrzyć i miałem inny pomysł na to zdjęcie, ale i tak myślę, że wyszło coś ciekawego. Już jest coraz większy ruch też na ulicy. Ja bym jeszcze strzelił ten tramwaj z odbiciem w tej wodzie. Coś takiego. Pamiętajcie widzowie o łapce w górę za te poświęcenie i widzimy się w mieszkaniu. Jeśli chodzi o obiektywy, to na początku robiłem fotki 85, a później przepiąłem się na 35 i myślę, że był to dobry wybór.
Wróciłem do mieszkania cały mokry, ale myślę, że było warto, ponieważ nigdy nie widziałem Warszawy tak pustej, a jest naprawdę super okazja do tego, żeby zrobić zdjęcia, jakich nigdy wcześniej jeszcze nie robiłem. Więc polecam Wam również wybrać się o takiej nienormalnej porze na miasto i spróbować zrobić jakieś zdjęcia. A jeśli pogoda będzie też taka nienormalna, to myślę, że wyjdzie to jeszcze lepiej. Jeśli chodzi o styl obróbki z dzisiejszego filmu, to wszystkie zdjęcia zostały obrobione za pomocą presetów z paczki Street, więc jeśli podoba Ci się ten styl obróbki, to wbijaj koniecznie na stronę konradwelenc.pl i znajdziesz tam wszystkie presety, które dla Was przygotowałem. Na koniec chciałbym Was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama, gdzie możecie na bieżąco śledzić wszystkie projekty, które robię, oraz chciałbym Was również zaprosić na moją grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Obiektywni. Możecie tam dzielić się ze społecznością zdjęciami, które tworzycie, a na live'ach będziemy robić przegląd tej oto właśnie grupki, a najbliższy live jest w niedzielę o 20, więc zapraszam Cię serdecznie. Dzięki wielkie wszystkim, którzy obejrzeli ten filmik do końca i widzimy się w kolejnym. Cześć!